Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony DisPlayLIMA. No, zaczynamy sobie kolejny odcineczek z gry Prison Simulator. Tym razem chciałbym wam pokazać dodatek Power Wash, który wychodzi dzisiaj, 12 maja. Także każdy, kto chce sobie tutaj też ograć ten dodateczek, to zachęcam sobie też go zakupić. Aby wejść w ten dodatek, bo tak ostatnio myślałem, jak to zrobić, jest taka inna droga. Niestety nie wchodzimy przez nową grę, a wchodzimy sobie przez dodatki, tak jak tutaj widzicie. I wchodzimy w dodatki i tu mamy Power Wash też, także możemy sobie tutaj stąd ten dodatek odpalić. Tutaj mamy też oczywiście Last Man Standing, czyli ostatni żywy, że tak powiem, stojący. Mamy też zombie i możemy sobie też tutaj z hordami zombie prawdopodobnie walczyć, ale my się zajmujemy Power Washem dzisiaj. A w Power Washu <clears throat> będziemy mieć kilkanaście tutaj rzeczy do wyczyszczenia. Jak widzimy, blok egzekucyjny, salę TV, salę odwiedzin, kostnice i tak dalej, do kostnicy stołóweczki, korytarze, pokoje odpraw. Także sporo, sporo tego tutaj jest do czyszczenia. I zobaczmy sobie, jak to tutaj się dzieje. Weźmiemy sobie blok egzekucyjny. Źle przeprowadzona procedura prowadzi do prawdziwej tragedii. Nie wiadomo, czy gość sobie na to zasłużył, ale no niestety ktoś musi posprzątać ten bajzel. Rozpocznij. No i dobrze, witamy w Prison Simulator Power Wash DLC. Bez zbędnych ceregieli zacznijmy od podstaw. To jest twoja myjka ciśnieniowa. Dziękuję, dziękuję za myjeczkę ciśnieniową. Nasza myjka ciśnieniowa ma trzy rodzaje końcówek: fioletowa, zielona oraz pomarańczowa. Różnią się one rozmiarem i mocą. Ok. Pomarańczowa dysza została stworzona do zadań specjalnych, jak na przykład zmywanie krwi. <clears throat> Aby zmienić obecną dyszę, wciśnij R. Ok. Twoje zadanie jest proste. Wyczyść cały sektor. Powodzenia i baw się dobrze. No i elegancko. Dzień doberek, komputerek. Co my tutaj mamy? O, widzę, że taki piękny FPS. O, aż 30, kurde. No pięknie, pięknie. Dobra, dajcie mi sekundeczkę, zaraz tutaj naprawimy te FPS-iki. No i dobrze, FPS-iki naprawione. Trzeba było tam parę opcji zmniejszyć. Niestety na Power Washu chyba więcej detali jest tutaj i przez to się tutaj bardziej laguje. Dobra. <clears throat> Co my tutaj mamy do zrobienia? Clean the room, ok, no tylko tyle. Myślałem, że troszkę więcej będzie tutaj informacji, że na przykład wyczyśćmy sobie zlew, wyczyśćmy coś tam, wyczyśćmy coś tam, a tutaj po prostu clean the room jest. No dobra, no to co my tu mamy? No i to tak sobie musimy psikać, wiecie, to jest krew na przykład, nie? Fioletowa końcówka, pomarańczowa końcówka, oni mówili, że do krwi jest. No dobra, no to to sobie wyjedziemy.
Ale dziwnie woda leci, kurde. Ale nie jest źle, nie jest źle. No i tak na tym polega całe DLC. Tak sobie będziemy czyścić teraz przez najbliższe pół godziny. Ej, ale możemy ściany też tym myć, ale dziwna akcja, że tym ścianę też umyjemy. Mega dziwna akcja, że tą chyba wszystko umyjemy końcówką, tak? Ale dziwne, no dobra, ale patrzcie, tu w ogóle z farbą chyba schodzi. A nie, to wysycha, okej, ja myślałem, że to kurde z farbą schodzi. Ja pierdzielę. W ogóle mamy 0% nadal. To ja już tu krzesło myję, a to nadal 0%. A, dobra, bo to może nam... Nie, no myje nam ta końcówka, a ta inna jest taka bardziej wąska, ta jest taka szeroka, okej, no to machajmy tą szeroką podłogę. Pyk, pyk, pyk. Kurde, jak to zmywa szybko. Krwi nie zmyjemy, ale to autentycznie zapierdziela. Ciekawe, czy można odwrócić. Przełącz końcówkę, pokaż brud. Pokaż brud. O kurde, toż to wszystko brudne. Patrzcie, jak czyściutko. Ha! Elegancito, ale bryzło równo z tego ziomka tutaj, który tu miał egzekucję. Dobra, 14%. Ja myślę, że to jest podstawowy, łatwiejszy na razie, że tak powiem, łatwiejsze pomieszczenie. Ta sala śmierci jest dosyć takim małym pomieszczeniem, więc pewnie dlatego ona jest tutaj. Więc pewnie ona dlatego jest tutaj. <clears throat> Dobra, pyk, pyk, pyk. I tu co? I tu jeszcze, tu i tu, patrzcie. No i czyściuteńko, kurde, elegancko. Powiem wam, że Power Wash całkiem spoko. Nie wiem, czy graliście kiedyś w grę Power Wash. Jeśli nie, no to zachęcam was sobie pograć. Power Wash też jest, jak wiecie, osobną grą od innych twórców. Dlatego tutaj widzicie, też mamy akurat w tej grze Power Wash DLC. Dobra, jedźmy tu. Podłoga, podłoga. Ciekawe, czy to będzie coś więcej poza tą myjką. No, jestem ciekawy, czy będzie tylko ta myjka, czy może coś będzie więcej. Wiecie, to jest gra dla takich, znaczy DLC jest dla takich, wiecie, ludzi, co naprawdę sobie lubi czyścić po prostu i się zrelaksować. Bo jednak to jest praca relaksująca. Dobra, patrzcie, no i czyściuteńko, tylko tak, trzeba będzie tu krew, tu krew, tu krew. A te największe partie tutaj, ale obrócić można. O, i super. No i można obrócić, to mi się podoba. Że oczywiście możemy obracać też <clears throat> tą myjeczkę.
Żeby kamery nie zachlapać, tu odwrócimy, tu odwrócimy z powrotem, pyk, pyk, pyk i elegancko. No i co my tu jeszcze mamy? Tę ściankę jeszcze nam została. Strasznie czymś to musiało tutaj ten, bo krew to ja rozumiem, ale co to jest to inne, wiecie, z człowieka bryzło czymś innym jeszcze, jakimś brązowym. Nie okłamujmy się. Co to jest takie brązowe, co bryzło z człowieka? Dobra, pomarańczowa do krwi, tak przynajmniej mówili. Więc jedziemy sobie z pomarańczową. Pyk, pyk, pyk. O ile to jest krew. 70% jest już zrobione. Możesz odejść i wybrać inny obszar do posprzątania. Lub możesz całkowicie dokończyć. Dokończymy ten obszar, panie. 70% to kurde, wiesz, te 30% to może jeszcze sobie damy radę gdzieś tam dokończyć. Tu trzeba dobrze celować, wiecie, żeby to 100% pewnie osiągnąć, to trzeba będzie być prawdopodobnie bardzo dokładnym. Ciekawe, czy można te rzeczy przestawiać, czy nie bardzo. Dowiemy się, dowiemy się, ale chyba nie można ich przestawiać. <clears throat> Dobra. Tutaj jest umyte, do pięknie, pięknie, kurde, stoliczek jak ta lalka umyty. W ogóle to nam nie błysło, więc zakładam, że to jest jeszcze mega brudne. Gdzieś tam u góry, gdzieś tutaj, wynże, wynże. No i tu z tyłu, o i już jest czyściutka, no i piękna umywaleczka teraz. Niezła jazda się tu musiała dziać. Dobra, i czy my tu jeszcze coś? I tak, umywalka już, ta ściana też już. No i co nam pozostała? Ta rura nam pozostała jeszcze. Powiem wam, że ten dźwięk to słychać jakby tutaj jakieś jakieś elektryczne urządzenie cały czas strzelało nam. Dobrze, brud zniknął, ale ściany wciąż pamiętają swoją przeszłość. Praca została wykonana, możesz przejść do następnej. No i dobrze, menu główne mamy 100%, także elegancko. Dobra, no to jedziemy. No i dalej, dodatki, Power Wash, czy tu mamy? Mamy, ok, czyli się pojawiają jakieś znaczki. No dobra, no to sala TV, no to jedziemy po kolei. Oglądanie telewizji to przywilej, z którego więźniowie bardzo chętnie korzystają, ale gdy dodasz do tego niezbyt zdrowe jedzenie, masz bardzo obrzydliwe efekty. No to jedziemy. No i co my tu mamy? Kurde, wygląda to, powiem wam, strasznie. W sensie Bardzo dziwna tekstura takich, kurde, dziwnych plam, nie? <clears throat> No ale dobra. Okrutnie, okrutnie dziwnie to wygląda. Powiem wam, nie wiem. Ale mnie to przeraża. No dobra, myjeczka tutaj. Czy coś będziemy mieć więcej poza myjką, czy nadal będziemy tutaj klepać? Czy nadal będziemy tutaj klepać dużym? Chyba nadal będziemy klepać dużym. Szkoda, że nigdzie wody nie podłączamy. I tak dalej. No dobra, no to jedźmy sobie. Pyk, pyk, pyk. Ścianka za ścianką. I pomieszczenie zaraz będzie czyste. Co ty się tak bugujesz o te krzesła, chłopie? Dobra, co, krew na kaloryferze? Co to się stało, że tutaj krew na kaloryferze? No chyba ostry mecz musieli oglądać. Dobrze. Ściana, ściana, ściana ścianą, ale sufit też by pasowało umyć. Dobra, elegancko. Patrzcie, jak czyściutko. Kurde, pani sprzątająca, pani Grażyna by się tu nie powstydziła tego sprzątania. <clears throat> Bardzo szybko to idzie, powiem wam. 5 minut i po robocie pewnie będzie. Szkoda, że nie ma jakichś pieniędzy za to, wiecie? Może fajniej by było, jakbyśmy mieli pieniążki. I fajnie by było, jakbyśmy sobie dostawali, kupowali jakieś myjeczki, jakieś, wiecie, gąbeczki, jakieś coś. No to by było naprawdę spoko DLC, nie? Bo tak samo mycie jest jakiś sposób relaksujący, ale może być, wiecie, dla większości osób nudny po prostu, nie? No jest to jakiś taki dodatek do gry, to faktycznie, to trzeba przyznać im, że jest to jakiś swego rodzaju dodatek, no ale jak widzicie, podłogę się powinno jakimś mopem myć według mnie. Nie powinno się myć tutaj myjką podłogi, prawda? Podłogę można było rozwiązać mopem, ściany jakąś ściereczką albo coś, a myjką oczywiście jakieś takie super cięższe zabrudzenia, a tutaj to naprawdę myjką wszystko jedziemy z koksem. Tu ktoś chodzi, bo to nie są moje dźwięki. Normalnie ktoś za drzwiami chodzi, aż mnie to normalnie straszy, powiem wam. Dobra, krzesło, krzesło wodą też. Ja pierdzielę, nic tu nie ma do tego. No dobra. Ale tak jak mówię, 5 minut będzie po robocie. Krzesełka zaraz czyste będą. Z każdej strony.
Dobra, czy tu jeszcze coś? Chyba że one mają krew. Dobra, jedno jest czyste już, drugie jest czyste. Trzecie jest czyste. Dobrze, czwarte czyste i co? I piąte? I piąte czyste. Także krzesła czyste, tu czysto. Tu mamy czysto, no to jedziemy dalej. Pyk, pyk, pyk. Ciekawe, czy to dolatuje w ogóle tak daleko? Nie, a patrzcie, czy jest pewien obszar, dokąd dolatuje. No i spoko. No i to się chwali. Dobra, pięknie, elegancito. No i tutaj mamy elegancito też już prawie. Czy jak ja pochodzę po tym brudzie i wejdę na ten, to zostają ślady? Nie, nie zostają. A szkoda, mogłyby. Mogłyby, mogłyby, bo w końcu po brudnym chodzimy. Dobra. Elegancko. Elegancko, biureczko jest zrobione. Kontynuujemy, 70% pracy, wiecie, najlepiej na 100% wszystko robić. Po tośmy, wiecie, to DLC ogarnęli, żeby tu na 100% robić. Telewizor wodą umyty. <clears throat> No, elegancko, na pewno będziesz działał pod wodą, panie. Także na pewno, na pewno nic ci się nie stanie pod wodą. Dobrze. Dobra, jedziemy z krzesłami. W ogóle te krzesła myślałem, że one z krwi i że one czerwone, a one... A to jest z krwi, okej. Dobra, dobrze wiedzieć, że to jest z krwi. To tak, to musimy wyczyścić, to musimy wyczyścić, no i to, czyli trzy miejsca z krwi. No to jedziemy. Ciekawe, czy coś jeszcze będzie, wiecie? Czy poza krwią i brudem coś jeszcze będzie? Wątpię, ponieważ nie mamy końcówek na to. Jest jedna wąska końcówka, która chyba nie myje krwi, więc ona dochodzi w takie miejsca pewnie mniej dostępne. Dobra, dobra, dobra. Teraz tu sobie odwrócimy i jedziemy z tą krzesełkiem jeszcze. Proszę nie siadać przez najbliższe 4 godziny, żeby krzesło wyschło. Dobra, a nie tutaj żeście normalnie jakąś krwią. Co wy żeście tu za kepsy jedli? Dobra, dobra, jest krzesełko. Dobrze, że nie musimy tak super dokładnie tego zrobić. Wiecie, wystarczy, tak widzę, chyba tak z 70%, 80% jakby tego umycia mieć i też nam zalicza. Dobra. Dobra, żebereczka. No i co? 90%? Uuu, co ja żem opuścił? Aha, przecież sufit. A ja tu gadam o suficie, a sam go nie umyłem. No dobrze, no to sufit. Przecież, że sufit jest do umycia jeszcze. Hopie, ty już tu byś chciała, tu sufit jeszcze, a tu już myślałeś, że to koniec roboty. To jakiś normalnie glon chyba na tym suficie, bo na zielono to wiecie, to jakieś glony.
Dobra, tu jest umyte. Tu jest umyte. Tu jest umyte, patrzcie. No i elegancki suficik się robi jak ta lala. <clears throat> Dobra. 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 No i pięknie, patrzcie. Lecimy na pełnej. Dzisiaj z tym. Dobrze, 100% brud zniknął. No to menu główne i jedziemy dalej. Ciekawe, jak dam kontynuuj, to mi przejdzie na... Przejdzie mi na ten ekran. Dobra, pokój strażników, sala odwiedzin, do kostnicy, cela śmierci, blok egzekucyjny, cela śmierci, strzelnica, szpital, prysznic. Dobra, no to jedziemy sobie pokój strażników. I jeszcze jedno zrobimy. Ale widzę, że on taki troszkę większy. Strażnik też człowiek, więc ma prawo do solidnego odpoczynku. Szkoda tylko, że te dranie nie potrafią po sobie posprzątać. No i git. I ciekawe, czy znowu będzie cały pokój wyklepany? No bo też tak może być, nie? No i co my tu mamy? A dzień dobry, dzień dobry. Czyli są tutaj. Są tutaj ludzie. Gdzie mi myjeczkę zostawiliście? Halo? Where is my power wash? A, leży na ziemi przede mną, dobra. No i git, co my tu mamy do posprzątania? Filary jakieś, dobra. No to jedziemy z koksem. Podłoga jest co? Czerwona, ale to nie jest krew, okej. Przepraszam, przepraszam, ja tu myję. Kurde, co wy żeście tu narobili? Halo, halo, co wy żeście tu narobili? Szafeczki, kurde, macie takie brudne. Jak wy tutaj w ogóle kanapki chcecie robić? Przepraszam, przepraszam, ja tutaj myję. Dobra, ciekawe, czy to dolatuje. W sumie dolatuje, także nie wiem, po co jest ta mała myjeczka, ta fioletowa w sumie. Jak tą sobie też wszystko zrobimy. Powoli i tą też trafimy w każde miejsce. Dobra, czy to jest umyte? No ta szafka coś nie bardzo chce nam się tutaj umyć. Halo? No nie bardzo ta szafka chce. My pamiętajmy o niej, ona coś nie chce zaskoczyć. O, zaskoczyła teraz. No i git. Co ty gadasz do mnie, Simsowy człowieku? A, dobra, nie można cię wodą lać po oczach, okej. To nie łazić mi tu, kurde, jak ja tu sprzątam, mnie tu wzięli, łażą mnie tu. Łaziki. Dobra, krzesełko, podłoga. Lodówka widzę czysta. Ojej, jak szafki szybko znikają. Co się im dzieje? Jeszcze ich nie dotknąłem wodą. Ale szybciutko poznikały.
No dobra, to jeszcze tutaj. Patrzcie, czyściuteńko, czyściuteńko. W ogóle chyba wystarczy tu na dole myć, tu góry już nie trzeba. Bardzo szybko zalicza. Co jest mega dziwne, że to tak szybko zalicza, no ale dobra. Nie wszędzie tak szybko zaliczało.
Oh, come on. Vorhin.
Proszę się stąd odsunąć, a nie krzyczeć, że coś tu jest nie tak. Dobra, patrzcie, no elegancko. Dobra, lampy chyba nie trzeba, tu nie trzeba, no to jedziemy tutaj z koksem. Tutaj, tutti, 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 tutti. Szyby czyste, tu czyste, no to tu tylko stoły, krzesła. Dawaj, dawaj, panie, kubki byśmy wam chociaż posprzątali, to by było lepiej.
Oh, come on. Vorhin.
Weź, chłopie, odejdź stąd, a nie krzyczysz, że cię wodą leje. Wziął się, przyczepił, że go wodą leje człowiek, no.
Mart.
Przepraszam, ja tu myję. Dobra. Dobra, dobra. Tu jeszcze filar jakiś zostaje. Ciekawe jak ten filar, czy tam niżej będziemy mogli dostać, czy to mi zaliczy, czy nie zaliczy? O, zaliczyło, czyli leci tam gdzieś. Dobra, kontynuuj, mordko, 100% chcemy. Przepraszam, przepraszam.
Der Fällen durch Tür est Tiere.
Dobra, widzę, że tego nie zaliczyło jeszcze zagłówka. Poduszeczki zalicza. Na pewno, na pewno usiądziecie, bo to mokre, to wiecie, to uważajcie chwilę.
Jeppe.
Dobra, pyk, pyk, pyk. No troszkę się ciężej zaczęło faktycznie. Dobra, wiele my mamy, 87%. To jeszcze ten filar na środku. Jest do umycia. Dobra, filar ogarnięty.
Szkoda, że tu nie możemy wejść gdzieś z tyłu, wiecie? Dobra, i tu jest ogarnięte. Ile to? 91%.
Gerekmaron.
<clears throat> Krzesełka na pewno. One z krwi są jeszcze, więc je trzeba na pewno umyć. To takie fotele, wiecie. Siedziska. Dobra. Alright. Ciekawe, czy one mi dadzą do 100%, bo tak nie widzę, żebym gdzieś przeoczył coś. Dobra, dobra. Bardzo przeszkadzają te elementy, nie wiadomo, czy to... Dobra, jeden zaliczony, 93. Tak wydaje się, że to nie zaliczy mi do 100%. Więc będziemy szukać, co mi nie zaliczyło. Chyba jednej szafki mi nie zaliczyło. <clears throat> Ale nic nie wiadomo nigdy. Zaraz zobaczymy, jak to mi zaliczy, to zaraz zobaczymy, co tu jeszcze będzie. Kurde, no dawaj, tutaj może od innej strony podejdę, bo to tak, wiecie, wstyd. Może z tej właśnie troszkę tutaj, o. No i z tej. Dobra, 95%. Co mi tu nie zaliczyło jeszcze, jak tu wszystko czyste jest, halo. Pod tabulatorem jest pokazywanie brudu. Ale no niestety nie pokazuje nigdzie brud, także wiecie, no czyściutko wszędzie, bo tak tabulator nam powinien
Come on, virginia.
Ekam batone sum.
podświetlać brud, nie? A więc nic nie podświetla.
Ode viroken.
Czysto wszędzie. A, tutaj dwie kanapy gdzieś coś, o kurde, dobra.
Merto systemi tessa na fo. Et pare vadufu.
Dobra, jedną zaliczyło, a druga?
Oh, come on. Forest hin.
Ej, no już druga jest tak oblana wodą, że to już na pewno ją powinno zaliczyć.
Ekam batone sum.
Halo?
Ode viroken.
Dobra, 100%. No i elegancko, i zaliczyło. <clears throat> Jak damy kontynuuj, to widzicie, nie przechodzi nam, tylko nam zostawia.
Novel.
Dobrze. Dobrze, moi drodzy, patrzcie, 3 zrobiliśmy na 100%, także zachęcam zakupić sobie ten dodateczek DLC, jeśli jesteście fanami tej gry. To bardzo taki fajny dodatek i można, wiecie, sobie troszeczkę przedłużyć żywot tej gry. I się tutaj zrelaksować. Także dziękuję wam bardzo, że byliście. Dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam zostawić łapeczkę, suba. No, 12 maja, czyli dzisiaj wychodzi ten dodatek, nie zapomnijcie. Trzymajcie się jeszcze raz i miłego hejka!